Hej, hi, hello, witajcie moi kochani. W dzisiejszym tutorialu chciałam Wam pokazać, jak zrobić taką oto tutaj yy, krótką, że tak powiem, może girlandę, bo nie wiem, jak, jakby to inaczej nazwać, zawieszkę na okno na przykład, która jest bardzo, bardzo piękna. Wykonana jest ona tutaj z tych serduszek, które właśnie robiłem. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Dla mnie są po prostu bomba. I teraz yy, na początku chciałam oczywiście Wam podziękować za to, że udostępniacie, lajkujecie, komentujecie i wysyłacie do mnie zdjęcia, bo naprawdę są przepiękne Wasze zdjęcia z Waszymi pracami. Naprawdę już niedługo będzie filmik za dzień właśnie z pracami, które jakby nagrodzę główną jakąś tam jedną lub dwie prace, a jest naprawdę ich mnóstwo, więc po prostu szok będzie dla mnie, ciężko będzie jakby wybrać. Um, I oczywiście yy, zapraszam do grupy Crochet Johanna na Facebooku, abyście dołączyli, ponieważ tam możecie sobie zawsze wysyłać właśnie Wasze zdjęcia. Dodatkowo możecie, yy, jak macie jakieś pytania, na przykład zadać na temat jakiegoś tam produktu, którego akurat robiłem jakiś tutorial. Dodatkowo jeszcze, yy, no właśnie wysłać zdjęcia, to chyba to wszystko. A co będzie nam do tego potrzebne? Oczywiście serduszka. Serduszka ja już mam wykonane tutaj, wcześniej sobie wykonałam. Nie wiem, oczywiście linki do wykonania są poniżej. Na większe serduszko, które wygląda właśnie tak, i na mniejsze dwa serduszka. Ja mam w kolorze z kolei jasny róż i fiolet. Tutaj był już ciemny róż i fiolet, ponieważ tak robiłam sobie, to właśnie będzie dla mnie potrzebne na moją, że tak powiem, yy, okno, na moje okno. Dodatkowo tasiemki. Ja mam taką trochę połyskującą srebrną i białą, czyli takie tasiemki musimy sobie zrobić. Tutaj będzie malut, będzie mniejszy element, mniejszy, krótka, tu będzie dłuższa, ponieważ tutaj będę zawiązywała sobie na dwa razy moją kokardkę. Oczywiście igła, żeby schować sobie ten łańcuszek, który będziemy za chwilę robić, nożyczki, a także właśnie włóczka. W tym kolorze ja będę również robiła w kolorze właśnie tym fioletowym. I włóczkę będę używa, używała w tym właśnie, jak robię ogólnie całe serduszka, e, to jest tym Gazzal Baby Cotton, dwieście dwadzieścia pięć metrów, pięćdziesiąt gram, czterdzieści procent poliakrylu, a sześćdziesiąt procent bawełny. I tu używa się drutów trzy i pół i dwa i cztery milimetra szydełka. My będziemy używać tu sobie oczywiście szydełko takiego do wszystkich serduszek dwa i pół. Mam nadzieję, że widzicie. dwa i pół. Dobrze, zatem zaczynamy. Będziemy sobie robić tylko serduszka, tylko łączenia i to na, tak naprawdę będzie wszystko, więc bardzo, bardzo proste, to jest bardzo szybkie, więc możecie zawsze zrobić, jeżeli chodzi o to. I oczywiście sobie zaczynamy od łańcuszka. Będziemy sobie tutaj robić tak, jakbyśmy robili sobie łańcuszek. Dwa razy będzie robiony. Czyli robimy sobie tak. Ja tu sobie umieszczam na końcu mojego tutaj yy, tego serduszka. Z pewnością je znacie, już widzieliście. I przeplatam sobie włóczkę.
Robiąc po prostu sobie tutaj oczka łańcuszka, robimy ich piętnaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. Mam piętnaście, tak u mnie to wygląda. Jak, jak chcecie, możecie sobie oczywiście taki typ zostawić, takiego łańcuszka, czyli takiego jakby czystego, ale ja troszeczkę na takiego, jak, jak to na, ja nazywam, brudny łańcuszek, ponieważ będę przez to przeplatała włóczkę, więc nie będzie już tak ładnie, a będzie tak troszeczkę tak brudno, tak, no tak to nazwę, inaczej nie wiem, jak to nazwać. I teraz pamiętajmy o tym, że jeżeli sobie robimy to serduszko, to oczywiście musimy w takim samym stylu, w sensie tu jest góra, tu jest góra, tu jest góra, tak, żeby nie było nam jakiegoś tam po prostu uskoku żadnego. I wbijamy się po prostu w jakimś tam miejscu na środku, żeby tutaj to ładnie sobie złapać. Ogólnie trzeba jakieś tam miejsce znaleźć. Ciężko jest określić gdzie. Wiesz co, zobaczę z tej strony. Tak sobie zahaczymy. O, nie, nie weszło. Dobrze, ja to sobie zaraz może sobie tak właśnie zrobię. O. I tutaj z lewej strony będę miała swoją włóczkę. Po prostu sobie zrobię jakby oczko ścisłe. I oczywiście zobaczcie wtedy, jak to wygląda, czy się nic nie wywija, czy gdzieś nie odstaje. Jeżeli odstaje, wyciągamy szydełko, wyciągamy wszystko, co teraz tu zrobiliśmy, po to, żeby było to ładnie. Jeżeli jest tak, że nic nam tu się jakby nie wygina, ni nic, wiadomo, zawsze tam będzie troszeczkę odkręcone, to ja sobie wyjmę jeszcze raz. Mi się tak nie podoba. I tutaj sobie jeszcze raz zrobię. I biję się po prostu tutaj gdzieś, tak sobie zrobię, o, połączę sobie po prostu nasze dwa jakieś oczka i już. Tak tego tu nie będzie widać, więc tak muszę nic zrobić.
Dobra, patrzę teraz, czy jest ok. No już teraz będzie lepiej na pewno. Tak to właśnie będzie wyglądało u mnie. O, i jest w tym samym miejscu, co górne serduszko. No i oczywiście tu sobie obcinam taką trochę dłuższą włóczkę, tak, żeby to sobie później właśnie, jak mówiłam wcześniej, wszystko przerobić w naszą pracę. To idziemy tutaj zrobić sobie w to nasze serduszko będziemy sobie robić igłą. A te górne właśnie, dlaczego, zaraz wam pokażę, dlaczego będziemy w ten tutaj nasz łańcuszek robić sobie igłą. A to sobie tutaj gdzieś przeplatamy naszą całą robótkę. Naprawdę to jest bardzo, bardzo proste. Ok. Obcinamy oczywiście. I tą właśnie, pokażę Wam tylko tą stronę, w sensie ten kawałek, bo drugi zrobicie tak samo, ponieważ robi się naprawdę tak samo. Robimy sobie to samo, ale już nie umieszczamy sobie w serduszku, ponieważ gdybyśmy sobie umieścili w serduszku, może by było wtedy widać właśnie to przez drugą stronę. Dlatego, żeby było bezpiecznie, ja sobie wolę zrobić w taki sposób, przeplatając sobie to pomiędzy mój łańcuszek i dlatego nazywam go wtedy, że będzie brudnym łańcuszkiem, bo nie będzie wyglądał tak bardzo już estetycznie, bardziej będzie troszeczkę gruby, a robię to oczywiście do końca, żeby znowu sobie przełożyć go gdzieś pomiędzy serduszko, nie tutaj, tu jest przód. Oczywiście z tyłu serduszka, tak, żeby nie. Na razie wyciągnę. O i tak sobie zobaczcie, dlatego teraz takie wyszło troszeczkę brudne, to jak to mówię, tak, ale też bardzo ładnie wygląda i mi się to podoba. Eee, I teraz to sobie chowam jeszcze oczywiście pomiędzy dalszą część mojego serduszka dolnego. I tak robimy z drugą, yy, z drugim łańcuszkiem, tylko że wiadomo, przyczepiamy sobie wtedy ten mniejszy, ten mniejsze serduszko i tak samo robimy. Jeżeli chcecie, możecie oczywiście zrobić po swojemu. Ja też bardzo dobrze nagradzam na przykład jakieś różne pomysły, jak ktoś ma. Wiadomo, czasami no, nie ma jak zrobić jakieś tam rzeczy, załóżmy, nie wiem, Olafa, no tam do końca nikt nie zrobi, ale jeszcze na przykład nikt nie zrobił Olafa w jakimś ubranku. Na przykład też fajny pomysł mi się wydaje mógłby być, więc pomyślcie nad, nad takimi rzeczami, bo naprawdę fajne są takie wtedy rzeczy. Tak już Wam jakby podpowiedziałam, to ja lubię takie eksperymenty robić.
Naprawdę fajne są. No i teraz ja już mam to skończone. Oczywiście teraz tutaj jeszcze zrobimy sobie kokardkę. I kokardkę ja będę to sobie wkuwała pomiędzy te dwie yy, tutaj nasze rzeczy. Możecie sobie nawet tutaj też powiedzmy zrobić. I może tym bardziej teraz zrobię sobie tutaj, że tutaj sobie zawiążę po prostu moją całą wstążeczkę, tasiemkę, ponieważ i tak to będzie wszystko, o, tak trochę mocniej trzeba to zrobić, tak, żeby to się wszystko trzymało i nam nie pouciekało. I teraz po prostu robimy sobie kokardkę dwa razy. To tylko też oczywiście trzeba pamiętać o tym, żeby to wszystko później ładnie yy, wycentrować i takie tam rzeczy, tak, żeby to było wszystko równe. Ja teraz zawsze robię tak i kawałek sobie jakby wtedy zwalniam, trzymając na środku, żeby nam się zbytnio nie rozluźniło. Tak, o, na przykład. I robię sobie teraz sobie jeszcze raz. Dlaczego? Po to, żeby jak to jest na tą stronę, to potem będzie na tą stronę na przykład, tak? Żeby to było tak właśnie bardziej pełne. O, zobaczcie. I dlatego tak to później fajnie wygląda. Jeszcze jedno. Jeżeli widzę, że nam tutaj to i tak nie schodzi, w sensie tu się rozwala w środek, to ja sobie robię w taki sposób, że ciągnę sobie dwie tasiemki równo i dalej tu sobie jeszcze tak, o, taki sposób sobie. Dobra, i może powiedzmy być. Tak to na przykład u mnie będzie wyglądało. I oczywiście sobie tutaj obcinam raz jedno w jedną stronę, raz w drugą stronę. Tasiemki do końca oczywiście podpalamy sobie y, y, tą, to się nazywa, zapalniczką, po to, żeby nam nie te, tasiemka się nie pruła. Ja to zrobię później, bo teraz coś nie mogę znaleźć chwilę. Albo zaraz po przerwie przyniosę zaraz, więc wam zaraz pokażę. Jak zaraz wyłączę chwilę tę tą część. I tak samo robimy teraz drugą część tutaj naszej, naszej, yy, naszych, naszej całej jakby powiedzmy, no nie wiem, zawieszki, girlandy, kto tam jak woli. Tutaj z tym właśnie naszym serduszkiem i przypinamy. Możemy sobie jeszcze jedną przypiąć, możemy sobie już nie przypinać, ale ja przypinam po to, żeby to ładnie wyglądało, że tak powiem, że to jest jakaś tam cały czas łączność, powiedzmy, żeby nie było widać tego całego tam, co ja tam powiedzmy yy, połączyłam razem z tym serduszkiem. Zatem ja zrobię sobie teraz to drugie z tasiemką i spotkamy się za chwilę. Moi kochani, u mnie to właśnie wygląda już tak, ja to sobie to zrobiłam. Oczywiście pamiętajcie też o tym, że yy, z tej strony ta tutaj ta końcówka właśnie tego naszego od początku łańcuszka idzie w łańcuszek i zakończamy tutaj w to serduszko, tak? Tu będą wszystkie zakończenia z dwóch jakby końców, ponieważ to jest tego samego koloru. Ja zrobiłam w taki sposób, wy możecie zrobić w inny sposób, wszystko w jednym kolorze, jak tamkolwiek sobie chcecie. Mi się tak podoba, więc tak sobie zrobiłam.
E, oczywiście gdzieś mi wsiąkła zapalniczka czy zapałki, nie mogę znaleźć, więc teraz wam nie pokażę, ale tutaj mówię, się robi po prostu, przypala się taką y, po prostu zapalniczką i wtedy jest bardzo, bardzo ładnie, nic tam się nam nie siepie. A jeżeli Wam się oczywiście tutorial podobał, chcecie więcej, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i zwłaszcza udostępniajcie, aby inni również widzieli te, te fajne, że tak powiem, uważam, filmiki. Jestem bardzo, bardzo widać skromna. <laughs> Jest to oczywiście żart. I dziękuję Wam jeszcze, że jesteście ze mną, że jest ponad dwa tysiące i tak właśnie bardzo się z tego cieszę, ponieważ jedenastego będzie pewna informacja, jedenastego stycznia, dowiecie się jaka, za co Wam bardzo jestem bardzo wdzięczna, że jest już nas tyle. I zatem dziękuję Wam. Czekam na Wasze pomysły właśnie w tych tutaj fajnych filmikach. I bye bye. <laughs>